Witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan profesor Mirosław Dakowski. Witam Pana.
Witam pana, państwa.
Jedno słowo tylko, już nie będę długo mówił, przypomnę, powiem tym, którzy nie wiedzą, ukazała się właśnie bardzo ważna książka księdza arcybiskupa Jana Pawła Lengi, Słowo na trudny czas. Książka, która może nam pomóc wyjść z tego, z tej sytuacji, w której się znajdujemy. Natomiast z panem profesorem chciałem porozmawiać o Konfederacji, bo z nikim tutaj nie można porozmawiać, wszyscy nabierają wody w usta i są bardzo dyplomatyczni.
Tak?
Natomiast gościł tutaj u nas w programie pan poseł Jarosław Sachajko z Kukiz piętnaście i krótko porozmawialiśmy też o tym, że były rozmowy Kukiza z Konfederacją i Konfederacja odrzuciła postulat, żeby jednomandatowe okręgi wyborcze znalazły się w wspólnym programie formacji.
O jest. Tak?
No i dlatego nagle Kukiz piętnaście znalazł się w, wspólnie z P S L-em, który obiecał, że o te okręgi zawalczy. Ale to taka uwaga na marginesie. Natomiast no, dodałem jeszcze tak, że kiedy powstawała Konfederacja, przypomnijmy, że ona powstawała w związku z wyborami do Europarlamentu, prawda? Ja ją wtedy też wsparłem, nawet znalazłem się na listach wyborczych, ale nie, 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 nie chciałem być
Tak.
europosłem, tylko po prostu chciałem swoim nazwiskiem jakoś tam wesprzeć.
No tak.
Natomiast jak już były wybory do parlamentu, to już odmówiłem. Znaczy mój zarzut był zawsze, że no, z Korwinem mi nie po drodze, <laughs> prawda?
Tak.
Natomiast no, chciałbym prosić o, o jakiś komentarz w ogóle, bo wielu ludzi wiązało wielkie nadzieje z Konfederacją i teraz jak ja mam kontakt z wieloma osobami, prawda, bo, bo i spotykam się i do mnie piszą i dzwonią, no to jakby są coraz bardziej Konfederacją rozczarowani. Jakby pan profesor skomentował tą formację?
Myślę, że tutaj trzeba by głębiej wejść. Co to jest ta pseudodemokracja, którą nam narzucono? To znaczy, jak państwo na pewno nie pamiętają, był taki towarzysz Geremek, którego wszyscy znają jako wielką postać oczywiście, ale to był facet, który w roku osiemdziesiątym dziewiątym i dziewięćdziesiątym zablokował powstanie w Polsce naturalnego sposobu wybierania posłów. To znaczy, to właśnie był towarzysz Lewortow, który wtedy już się nazywał Geremek, który Powiedział, że nie, nie, najbardziej postępowe to jest ordynacja proporcjonalna. A myśmy wtedy walczyli o to, żeby wybierać w sposób tani i wybierać w sposób szybki i wybierać tych ludzi, których ich wyborcy chcą wybrać, po prostu wybrać ludzi, czyli wybrać w jednomandatowych okręgach wyborczych poszczególne osoby. To się nie udało właśnie na skutek tych spisków, no mówiąc już szczerze, grupy Geremka i, i wszystkich związanych z Magdalenką, czyli z tym oszustwem Magdalence. I od tego czasu mamy to, że musimy wybierać partię. To znaczy niby
Jarosław Kaczyński też krzyczał przeciwko.
Jarosław i Lech Kaczyński byli zdecydowanie i bardzo mocno przeciwko jednomandatowym okręgom, co mogę powiedzieć z tego, choćby z tego względu, że kiedy się ruch jednomandatowych okręgów rozwijał w Polsce, myśmy kilkakrotnie się spotykali z nimi na korytarzach sądowych, właśnie w sprawie Funduszu Obsługi Zadłużenia Zagranicznego. I tam pytałem się, no py- mówiłem mu, panie, nie pamiętam, czy panie Jarosławie, czy pan, nie był wtedy prezesem, więc pewnie panie ministrze, przecież pan i tak by się do Sejmu dostał, bo pan przecież pana twarz ciągle w telewizji jest. Ale chodziło im, no tak półoficjalnie o to, no tak, ale wtedy ja nie byłbym prezesem, tylko byłbym zwykłym posłem. I to jest ta wielka różnica, która jest między tą ordynacją partyjniacką, która w tej chwili niemiłosiernie rządzi w Polsce, a ordynacją naturalną, w której wybieramy tego posła, tego człowieka, którego uważamy za najlepszego, odważnego i, i sensownego. I on wtedy musi spełniać, żeby zostać znowu, musi spełniać osobiście kryteria uczciwości, odwagi, pracowitości, coś takiego. Otóż, kiedy zniszczono przy pomocy y, ludzi prowadzących pana Pawła Kukiza, zniszczono ruch jednomandatowych okręgów wyborczych, bo mieliśmy z Pawłem kontakty, uczyliśmy go tych spraw jednomandatowych okręgów, ale on szybko bryknął i y, już nie wiem, do czego to były wybory, tutaj chyba sejmowe w Polsce, on postanowił zrobić właśnie ruch Kukiza, w którym natychmiast, mimo że podstawowym zadaniem ich było wprowadzanie jednomandatowych okręgów wyborczych. Pod pierwszą rzeczą, którą zrobili ludzie, czy siły prowadzące Pawła Kukiza, to było wycięcie wszystkich znających się i zdolnych i odważnych ludzi z ruchu jednomandatowych okręgów wyborczych i wpuszczenie jakiejś tam no, bardzo różnych, dziwnych osób. Między innymi wtedy ci byli również, którzy później przeszli do Konfederacji. Po prostu był, chodziło o to tym myślącym, planującym, żeby wewnątrz grupy Kukiza była mm, bałagan, mieszanka sprzeczności, kłótnie, intrygi. I to się stało. I natychmiast potem, kiedy właśnie Kukiz zdradził jednomandatowe okręgi wyborcze, napisałem, to jest również na mojej stronie, na wielu innych stronach też to było, że to jest pogrzeb ruchu Kukiza, wtedy, kiedy oni w triumfie wchodzili do Sejmu. I tak się rzeczywiście stało. Ruch Kukiza stał się ruchem, który, w którym poszczególne osoby patrzyły, do której partii to przejść, do której się najbardziej opłaca przejść, która najwięcej da. I roz, rozpadł się. I między innymi z części tych ludzi znowu oficerowie prowadzący, prowadzący politykę polską postanowili, że trzeba zrobić jakieś takie ugrupowanie, które byłoby prawicowe i patriotyczne. I widziałem, w jaki sposób różne grupy były zachęcane do tego, żeby pójść również wspólnie, razem w Konfederacji. Tych grup, z tego co ja wiem, jest co najmniej trzy wewnątrz Konfederacji. Znaczy jedna to jest ta grupa jakiś libertarian od Korwina Mikke, druga to jest taka grupa jakaś nacjonalno-narodowa, już nie wiem, zostawmy nazwiska, a trzecia to jest grupa uczciwych katolików tradycji. I te trzy grupy między sobą, tak jak były powołane do tego, żeby między sobą walczyły, tak i między sobą walczą. Więc to, że nie da się zaprowadzić jednego rozsądnego kierunku, tylko jest oczywistym skutkiem tego planu. A poszczególne osoby, które są wewnątrz Konfederacji, oczywiście w miarę swoich czasami wielkich możliwości, jak w przypadku Grzegorza Brauna, próbują mówić, pisać, domagać się czegoś w Sejmie, jednocześnie wiedząc, że szansa, że Sejm skorzysta z tych dobrych rad, jest zero, ponieważ Sejm jest tym Sejmem partyjniackim, takim, w którym potrzebny jest taki kwiatek przy kożuchu, jaką jest Konfederacja, i jednocześnie pokazują, a widzicie, jesteście kwiatkiem przy kożuchu, a jednocześnie się życie między sobą.
Wiem, że był jeden program właśnie chyba w mediach narodowych, taki wywiad z panem profesorem na temat Ayn Rand.
Tak?
I Też w rozmowie poza programem mówił pan, że przy, przypominał pan, że to Korwin-Mikke tą Ayn Rand już lansował w latach osiemdziesiątych. Wiem skądinąd, bo o tym pisałem w jednej z książek o masonerii, chyba masonerii dwa tysiące dwadzieścia, że kilku randystów jest w Sejmie teraz.
Tak. Właściwie w, w tej, część z nich jest w Konfederacji, część w jakiejś tej rozpadającej się Platformie, ale tak, są ci randyści, a mnie zainteresowała sama Ayn Rand, która jest rosyjską Żydówką, nie pamiętam jakiejś tam...
Alisa Rosenbaum.
No proszę, no proszę, że ona została wysłana do Stanów, niby uciekła z tej Związku Radzieckiego, ale po prostu no, nie tylko, popierali, została tam wysłana i lansuje w tej, lansowała, bo na szczęście poszła już na Sąd Boży, lansowała te wszystkie pomysły takie libertariańskie, które zresztą podpowiadał jej te pomysły, między innymi LaVey, czyli ten wielki jej, za przeproszeniem, przyjaciel, satanista, jak również, jak się nazywał ten Żydek, który był szefem funduszu w Stanach Zjednoczonych?
No wypuścili ją, wypuścili ją oficjalnie. No tam paru było. A, a już wiem, Grisham.
Nie. Jaki?
Grisham. Greenspan, przepraszam, Greenspan.
No Grynszpan, no mówię, że Grynszpan. Przecież to jest Grynszpan, który...
To ona mu dała pseudo w sekcie ten, ojej, grabarz, prawda, bo on miał pogrzebać
Tak? A. No nie, nie. On, on oczywiście w czasie, kiedy on był jej tam przyjacielem czy kochankiem, bo to ona była już stara wtedy, czterdzieści parę, on był jednym z kolejnych.
finanse światowej,
Wtedy on był, miał zupełnie inne poglądy na ekonomię. Ale kiedy tylko dorwał się do tego Federal Reserve Fund, odmienił zupełnie te poglądy, znaczy nie odmienił, schował te poglądy, zrzucił z siebie. No i mamy to, co mamy, to znaczy mamy rządzenie przez prywatną firmę, którą jest Federal Reserve Fund, najpierw Stanami Zjednoczonymi, a teraz już praktycznie całym światem.
rezerwa federalna. No.
Natomiast związek tego, no tego szatańskiego planu właśnie Ayn Rand z Konfederacją jest taki, że rzeczywiście w tej Konfederacji i jak wspomniałem w innych tam paru partiach jest dużo takich libertarian, którzy, część z nich może nie wie, że są sługami szatana, czy są sługami, sługami LaVeya, ale część robi to z pełną świadomością.
No właśnie oskarżono Ayn Rand o plagiat, że znaczną część swoich zasad wzięła z Biblii szatana.
Aha, możliwe.
Lebeja.
<laughs>
Ale tak, no to w ten sposób pan profesor zrecenzował korwinistów, natomiast co z narodowcami?
Nic. Nic. Ponieważ jeśli to jest partia, która jest takim jakimś no, wyrzutem na całej tym, tym Sejmie i jednocześnie jest wewnętrznie skłócona na trzy, co najmniej trzy grupki i paru indywidualistów, to wpływ ich na to, co się będzie w Polsce działo, jest zerowy. W związku z tym, czy ktoś powie coś w Sejmie mądrego, jak to się tam zdarzało kilku tym panom, Bosakowi chyba i e, na mojej stronie umieściłem akurat Bosaka i e, Brauna, e, to nie będzie żadnego <clears throat> wpływu.
Winnicki tam jeszcze jest.
Jedyne, co z tego może być, to to, że powiedzą, proszę, jaka u nas demokracja, pozwalamy takim ludziom mówić, mimo że nie mają tego namordnika na, na gębie. Były te humorystyczne zabawy w Sejmie, gdzie właśnie któryś z nich występował bez kagańca na, na gębie i, i wtedy, pewnie tak, bo on lubi takie teatralne gesty i nic z tego nie wynikło, poza tym, że oj, oj, jak można w Sejmie występować tak.
To chyba Braun. A co pan profesor sądzi o tym podatku nałożonym na media? Próbuje się nałożyć na, na reklamę.
Proszę Państwa, ja widzę samą grę. To znaczy to akurat kiedyś indziej mówiłem przecież o sprawie F O Z u, gdzie obrabowano nas na początku na pięćdziesiąt miliardów dolarów, a później poprzez media ten rabunek wzrósł znacznie, to teraz się mówi o tej sprawie. Więc mówić oczywiście mogą, ale zrobić czegoś to już nie mogą, bo z jednej strony nie pozwoli im na to ta makrela, Angela chyba, z Niemiec, a z drugiej strony nie pozwoli jakaś taka baba, która miała wielokrotny botoks, przepraszam, na wiek nie pamiętam, była tutaj u nas Żorżeta miała na imię, a już nieistotne nazwisko.
To, to ambasador amerykański. No.
No, więc jeśli...
No ale to trzeba, trzeba by na te koncerny zachodnie na, nałożyć ten podatek?
Oczywiście, że tak. A najpierw przede wszystkim trzeba by te koncerny zachodnie wziąć, no, tym dać rzeczywiście namordnik, żeby nie rabowały nas tak, jak rabują i nie okłamywały tak, jak nas okłamują.
Dlaczego, dlaczego ja się...
A dopiero potem nałożyć również podatek, żeby im finansowo im się to, to obrabowanie i okłamywanie Polski tak bardzo nie opłacało.
Dla...
Ale ten rząd, czy rząd, rząd przeciwny temu, ani jeden, ani drugi tego nie wykona. A pokrzykiwać se mogą, bo im nam oficerowie poz-, Prowadzący pozwalają.
Dlaczego ja zapytałem nagle o ten podatek? Bo tak jakbym odszedł od tematu, natomiast chodziło mi o to, że Konfederacja wystąpiła przeciwko temu podatkowi.
Tak. No i co z tego?
No.
No i nic. Bo oni teraz, ci, którzy formalnie rządzą Polską, te marionetki, które rządzą formalnie Polską, powiedzą, proszę, jak w Sejmie jest wolność, nawet mamy partię, która wystąpiła przeciw. Ale nic z tego nie wynika, bo ta partia po pierwsze jest wewnętrznie skłócona, częściowo jest również, nie wszyscy, częściowo jest prowadzona, ale szansa, że cokolwiek zdziała, jest zero. Więc to jest taki kwiatek pływający na powierzchni szamba.
Charakteryzując Konfederację, pan profesor powiedział, że no tam są tacy uczciwi katolicy tradycyjni, czyli myślał pan profesor o Grzegorzu Braunie.
Nie, nie tylko. No nie, nie, ja ich nie znam nazwisk.
Mm.
Część widuję w, w, w kościele na mszy wszechczasów, ale nie znam ich nazwisk i to nie jest istotne. Istotne jest to, że to są ludzie na tyle naiwni, że wierzą, że we współpracy z wielbicielami czy LaVeya, czy Ayn Rand cokolwiek można zrobić, albo wierzą, że cokolwiek w ordynacji tej partyjniackiej, która tutaj rządzi, że w ogóle cokolwiek można dla Polski zdziałać. No, zdarzają się tacy naiwniacy nawet w Sejmie. Szkoda.
To znaczy tak, jeżeli byśmy się zastanawiali nad tym, jak się przygotować do zbliżających się wyborów, czy kolejnych wyborów, to, to pan profesor byłby za tym, żeby jednak Konfederację rozwiązać i zawiązać coś nowego.
Nie, nie. Ja byłbym za tym, żeby Polacy powstali i wbrew temu, co brat Geremek, brat w sensie masońskim, zaproponował, obalili tą ordynację partyjniacką. Tylko w tej chorobie, która się nazywa demokracją, tylko jeśli Polacy w tym wypadku, czy może Węgrzy, potrafią obalić ordynację tą pseudoproporcjonalną, czyli partyjniacką, tylko wtedy mają jakąkolwiek szansę. Przy tej ordynacji zupełnie obojętne jest, kto będzie gdzie i w jakiej partii, do której później przejdzie i za ilo, i, z, i w ilu radach nadzorczych będzie zasiadał za to, że przeszedł do nowej partii. To są wszystko rzeczy tylko deprawujące tych nieszczęsnych ludzi. Więc y, obecnie uważam, że jedyną nadzieją w sensie politycznym dla Polski to jest obalenie ordynacji tej pseudoproporcjonalnej i przejście na ordynację tanią i skuteczną.
No tak, ale z tego, co mówiłem na początku, z tego, co mówił poseł Sachajko, no to wynikałoby, że Konfederacja odrzuciła tą kwestię jako programową kwestię.
To znaczy, że jeśli nazwałem w tym programie ich kwiatkiem, który jest na, pływa sobie w tym, na tym szambie, znaczy, że się w to szambo zanurzyli, jeśli tak jest rzeczywiście. A stało się to na pewno w ten sposób, że wewnątrz przeprowadzono jakieś tam głosowanie i ci uczciwsi przegrali, a ci związani z partyjniactwem, z szansą przechodzenia do innych partii i zasiadania w tych radach nadzorczych, ci wygrali. Czyli jak zwykle wygrywa najgorszy.
No bo tu jest problem, że powinniśmy prowadzić jakieś dyskusje na temat, co, co zrobić, co zrobić w polityce, jakie formacje tworzyć na przyszły Sejm i tak dalej.
W tych dyskusjach ja na pewno nie będę brał udziału, bo uważam te dyskusje za zupełnie jałowe i szkodzące, bo nie w tym jest problem, jakie powinny być partie partyjniackie, tylko problem jest w tym, jak wybrać ludzi uczciwych, odważnych i mądrych przy okazji do Sejmu, a w ordynacji partyjniackiej tego się nie da wybrać.
Nie no, zgoda, tylko że jeżeli ktoś by chciał wejść do Sejmu i zmienić y, tą ordynację, to musi wejść w dużej grupie.
Tacy, tak myśleli Czesi w roku sześćdziesiątym ósmym. To myśmy zapiszmy się do tej cholernej komunistycznej partii i my ją zmienimy od środka. Wiadomo, na tym przykładzie między innymi, że to jest niemożliwe. Czyli ja na pewno nie będę, ludzie się też, sporo ludzi pyta mnie, co właśnie, na kogo panie głosować.
No właśnie.
Ja na pewno nie będę nikogo zachęcał do głosowania na jakąkolwiek partię, która idzie po to, żeby dojść do koryta.
Czyli co mamy zrobić?
Bojkot.
Bojkot wyborów.
Bojkot wyborów, bojkot tej, tych zdradzieckich, zbrodniczych rządów. Przecież to, co w tej chwili powiedziałem, dla mnie jest bardzo trudne do powiedzenia, ale w tej chwili przy tej agresji y, ludzi, którzy wy... totalne kłamstwo opowiadają na temat między innymi pandemii i mordują Polaków w ilości nadmiar śmierci w grudniu, w listopadzie był kilka, siedemdziesiąt chyba tysięcy, nie można inaczej określić niż zbrodniarze. Więc w cyrku zbrodniarzy nie można brać udziału.
No tak, ale jeżeli będziemy bojkotować, bo co to znaczy bojkotować rząd? Jeżeli będziemy bojkotować rząd, bojkotować wybory, no to na co czekamy?
Na obudzenie instynktu samozachowawczego w Polakach. To jest możliwe. Co ważniejsze, patrząc no, od, od innej strony, to znaczy od strony Zbawiciela, jest to nie tylko konieczne, ale to i na pewno się stanie. Ale to, czym jesteśmy w tej chwili gnębieni, to znaczy to oficjalne kłamstwo polityczne, może moim zdaniem powinno doprowadzić tylko do tego, żebyśmy się rozbudzili duchowo i byś wtedy, jeśli na przykład w takim marszu pokutnym będzie, jaki trwa od lat pięciu czy ośmiu, będzie brało udział nie siedemdziesiąt czy sto osób, tylko dwa miliony, jak to się zdarzyło w, na Filipinach, to z całą pewnością rządy oparte o kłamstwo i o ordynację, w tym wypadku proporcjonalną, czyli partyjniacką, padną. Innych szans nie widzę.
No to z tego wynika jednak, że jakoś mamy się organizować, żeby, żeby wyszło dwa miliony.
Tak, ale organizować się wokół Pana Jezusa, wokół Matki Bożej, Królowej Polski, a nie wokół takiej czy innej postaci w, w Sejmie, czy tam na ulicy, czy w czymś takim. Bo organizowanie się wokół jakiegokolwiek człowieka doprowadzi z całą pewnością do kontynuacji pogorszenia tego szamba, które jest już w tej chwili dla ogromnej ilości ludzi widzialne, prawda?
Powinniśmy już kończyć, ale tak, może coś by pan profesor jeszcze chciał na zakończenie, podsumowanie powiedzieć.
Myślę, że tutaj najbardziej by się nadawał arcybiskup Lenga do pod, po, podsumowania. To znaczy to, co mogę powiedzieć śmiało i świadomie, bez rozbudzenia w nas chęci pójścia za prawdą, za Chrystusem, nie mamy jakichkolwiek szans, bo w sensie ziemskim ta bestia, która rządzi, chce rządzić światem, a widać, że jej wykonawcami są rządy w Stanach Zjednoczonych teraz już ewidentnie, czy w krajach Europy Środkowej, Zachodniej, wszystko jedno, więc ta bestia w sensie politycznym ona ma przeważającą siłę i nie ma żadnych możliwości politycznych, partyjniackich, głosowania na tego czy owego, tym nie pokonamy. Tylko jeśli się zwrócimy rzeczywiście do Chrystusa, Zbawiciela, który jest drogą, prawdą i życiem. Tylko wtedy możemy z tego wyjść. I podej- przypuszczam, bo to nie jest podejrzenie, że Pan Bóg dopuszcza te wszystkie jawne teraz już zbrodnie bestii po to, żebyśmy się obudzili.
Dziękuję bardzo.
Z Panem Bogiem.
Dziękuję Państwu.